Hejka, tu JoyPlay. Jestem już po pierwszym dniu na Pyrkonie i teraz chcę wam o nim opowiedzieć. Na początek było trudno, bo męczyłam się chyba z godzinę w kolejce, ale było warto, bo spotkałam wtedy bardzo dużo super osób. Na przykład jedna dała mi naklejkę, inna mówiła, że mam ładny cosplay, a jeszcze inna podeszła, żeby zrobić sobie ze mną zdjęcie. Po wejściu przywitał mnie gigantyczny ananas z napisem Ananas już czas. I z tej ekscytacji przytłoczenia trochę nie wiedziałam, gdzie mam pójść. Więc poszłam do najbliższej hali, gdzie od razu dwie osoby zrobiły sobie ze mną zdjęcie. W oddali zauważyłam bramę Torii, więc poszłam w tamtym kierunku. Tak sobie tam zwiedzałam i trafiłam na fajne stoisko alchemicy, gdzie mogłam sobie zrobić zdjęcie na motorze i z bronią. Pochodziłam trochę po tej sali, a i w ogóle dostałam przypinkę za friko. Jak już sobie pochodziłam chwilę, to zgłodniałam, więc poszłam na zapiekankę. Jedzonko było spoko, ale było drogo. Później zrobiłam sobie zdjęcie obok wielkiego orka, chyba z Warcrafta. Tak się szwendając zauważyłam, że już jest po godzinie czternastej, więc czas na małe zakupki. Udałam się do hali wystawowej, gdzie kupiłam sobie pamiątki i różne gadżetki. Najchętniej to bym kupiła wszystko, ale pierwsze co chciałam zrobić, to kupić mangi. Więc kupiłam dwadzieścia cztery mangi Demon Slayera. Teraz będę gotowa na let's play z tej gry. Potem sobie jeszcze popatrzyłam, co jest do kupienia, ale zostawiłam sobie kasę na następny dzień. Pozwiedzałam jeszcze górę hali, gdzie były różne wystawy obrazków czy figurek. I poszłam na dół zmęczona kupić sobie bubble tea. Mimo super atmosfery byłam już trochę zmęczona, więc resztę zwiedzania przełożyłam sobie na kolejny dzień. I wróciłam do domu. Pierwszy dzień uznaję za udany. Naprawdę dobrze się bawiłam i jutro zawitam z powrotem. Zostawcie suba i łapkę. Cześć!